Nie sądziłem nigdy, że <laughs> zostanę youtuberem, ale na prośbę mojego kolegi, którego bardzo serdecznie chciałbym pozdrowić. Pozdrawiam Cię, <laughs> Rzemysławie. Chciałbym się podzielić, myślę, że serią filmów z naprawy tunera Diory AS-252. Tuner jest kompletnie martwy, nie odbiera nic. Co w takim przypadku należy zrobić? Przede wszystkim należy zdobyć schemat, którym dysponuję w dwóch częściach. Myślę, że zaraz do schematu wrócimy. Wbrew pozorom w tym przypadku nie jest to jakaś czarna magia. Nie jest to urządzenie zbytnio skomplikowane, co widać. Płytka jest dość mała, kompaktowa, elementów do sprawdzenia nie ma zbyt wiele. Aczkolwiek z tunerem tym męczę się od kilku już ładnych miesięcy i nie mogę dojść do tego, czemu tuner po prostu nie odbiera nic, ani na falach ultrakrótkich, ani długich. Mam już pewną teorię, ale wrócę do tego za chwilę. Jeśli dysponujemy schematem, zapoznajemy się z płytką. Zaczynamy oczywiście od czyszczenia. Ja zaczynam również od wymiany elektrolitów. Staramy się również zorientować, co jest w danym urządzeniu czym. Tutaj mamy transformator, bezpieczniki, zasilacz. Ten tranzystor BD135 prawdopodobnie odpowiada za stabilizację napięć. Potencjometry, układy scalone, które stały się w chwili obecnej głównymi podejrzanymi, ponieważ zastanawiałem się, co jest wspólnym mianownikiem awarii, że sprzęt nie odbiera na żadnym zakresie. Z tego, co udało mi się znaleźć na goglach, ten układ Philipsa, co jest zresztą bardzo ciekawe, gdyż jest to sprzęt Diory z lat 80., a mamy tutaj układy scalone zachodnie. Jest to stereo dekoder. Może przyjdą mi tu z pomocą polskie zakłady optyczne.
Myślę, że nie widać nic, aczkolwiek sąsiadujący z tym układem rezystor jest ewidentnie upalony, co może świadczyć o tym, że tu się coś stało. Układ numer 2, który jest wzmacniaczem dla zakresu fal długich i UKF-u, jest podejrzanym numer 2. Będę starał się go po prostu poodmienić. Wspólnym mianownikiem dla obu zakresów są również przełączniki typu izostat, które się uwielbiają brudzić i nie kontaktować po latach. Może tego nie widać. Tak to jest, jak w domu jest kot. Są trochę okłaczone, aczkolwiek były one przemywane już, nie przyniosło to rezultatu. Kolejny wspólny mianownik dla obu zakresów jest tak zwany agregat, czyli kondensator powietrzny, który odpowiada za strojenie. Składa się z rotora i statora. Rotor jest to ta część, która się obraca. Stator jest elementem, który pozostaje w bezruchu. Warto zawsze sobie go otworzyć, sprawdzić, czy blaszki nie mają pomiędzy sobą zwarć. Agregat służy do zmiany pojemności i strojenia. Należałoby sprawdzić również, to jest taki polski patent, potencjometr dołączony do agregatu, aczkolwiek był on już sprawdzony, jest on sprawny. Głowica została wstępnie już przerobiona. Przestrojenie polega na usunięciu określonych kondensatorów bądź zamiany ich pojemności na inną. Wymieniamy głównie czy przede wszystkim kondensatory ceramiczne w głowicy. Następnie kręcimy odpowiednimi. Nic nie piłem dzisiaj. Może dlatego nie mogę tym trafić. Kręcimy trymerami, czyli kondensatorami o zmiennej pojemności. Podobnymi w sumie o tej samej zasadzie działania co ten, to również jest kondensator zmienny, aczkolwiek no, inną konstrukcję ma. Kręcimy cewkami, ustawiamy heterodynę, ale tym zajmiemy się już później, gdy sprzęt odzyska swój głos.
Co jeszcze wypadałoby zrobić? Od czego by zacząć? Przeglądałem sobie bowiem schemat. Tu mamy głowicę UKF. Wygląda na skomplikowaną. Tu mamy MOSFET od głównego wzmocnienia. Dalej mamy cewki, wzmacniacze, ale tu już wiemy, że sygnał gdzieś nam ginie. Gdzieś nam ginie po drodze i wiemy również, że nie działa nam tor AM. Fale średnie, fale długie idące przez ten tranzystor. Śledzimy sobie i poszukamy sobie miejsca wspólnego. A miejscem wspólnym pierwszym tutaj z poprzedniej strony oba sygnały spotykają się na tym układzie, który jest układem wzmacniającym ostatecznym takim, ponieważ w głowicy ten sygnał wzmacniany jest w tranzystorach kilkakrotnie. To jest wzmacniacz ostateczny, spotykają się tutaj. Czyli musimy sprawdzić ten układ. Jeśli po podmianie tego układu dalej będzie problem nam występował, będziemy patrzeć, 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 gdzie się te sygnały krzyżują, gdzie się spotykają dalej. Aczkolwiek myślę, że sygnał zatrzymuje się nam na tym układzie, ponieważ nie działają nam żadne wskaźniki, żadne diody, które z tego układu, jak widać, są zasilane tą nitką. Będziemy go sprawdzać, będziemy go podmieniać. Przy okazji wymienimy sobie ten upalony oporniczek przy stereodekoderze, aczkolwiek ciekawostka jest taka, że wyczytałem, że palące się <laughs> rezystory w pobliżu tego układu to jest dość częsta usterka w tych modelach, gdyż ma to jakiś związek, że ten stereodekoder zwiesza się od jakichś tętnień czy czegoś podczas szybkiego przełączania klawiszem mono, stereo, mono, stereo, mono, stereo i w momencie, gdy się zwiesza, ponoć następuje gdzieś jakieś zwarcie, nie wiem, nie jestem ekspertem, i albo sam układ się grzeje, albo jara się po prostu jego okolica.
Co możemy zrobić już teraz? Możemy sobie sprawdzić, czy na głowicę dochodzi napięcie strojenia. W tym celu sobie wepniemy miernik. Jeden zacisk damy na masę. Myślę, że głowica będzie tutaj ok. Uruchamiamy nasz miernik ustawiony na pomiar napięcia. Włączamy sprzęt. Dobra, nic nie wyleciał w powietrze i z instrukcji serwisowej, instrukcji przestrojenia wiem, że napięcia strojenia możemy sprawdzić sobie w tym miejscu. Ono się będzie nam zmieniać w zależności od częstotliwości, jaką sobie ustawimy. W tej chwili jesteśmy na samym dole na 66 MHz i mamy 1,5 V. No kurczę, to jest mało. Zdecydowanie za mało. Myślę, że powinno być koło 3. Zobaczymy, jak nam się to napięcie będzie zmieniać w zależności od tego, jak się będziemy wstrajać. By nie zrobić zwarcia. 6,68 na środku, czyli idzie w górę, czyli wniosek z tego, że napięcie strojenia dochodzi. Punkt 37, 17,65 V na samym końcu skali. Powinno być 25, to jest zdecydowanie za mało, ale wiemy, do czego służy ten potencjometr. Służy on do regulacji tego napięcia i sobie nim pokręcimy 18,20, 18,39, 18,97, 19. Coś jest nie tak. 19,97. Tu jest coś, kurczę, do przejrzenia. Ewidentnie. W każdym razie zobaczmy, ile mamy tego napięcia w tej chwili na dole. Tu już mamy więcej na środku. Jeśli będziemy mieli niewłaściwe napięcie, to podczas przestrajania stacje będą 1,7 V. To jest bardzo mało. A w tą stronę będziemy to tylko obniżać. Spróbujemy podmienić jeden z. Spróbujemy podmienić w takim razie tego BD135. Zobaczymy, jaki będzie rezultat. Sprawdzimy też potencjometr sam. 67 302. To kurczę, cały czas jest mało. 3,7. Bo jeśli by wszystko nam się rozjedzie, chodzi o to, że jeśli wszystko nam się rozjedzie, to będziemy mieli pole manewru na przestrojenie się, dajmy na to tyle, nie? No, stary zakres, widzisz, jest od ilu do ilu. Tak zwany nowy zakres 88, 108 to już jest znacznie więcej megaherców. I po prostu trzeba to jakoś upchnąć na tak wąskiej skali. Jeśli odbierzemy sobie pole manewru, no to będziemy mieli te stacje jeszcze bardziej ściśnięte i będzie nam jeszcze trudniej. To jest raz. A dwa, że tak niskie napięcie świadczy o tym, że gdzieś jest jakaś usterka, będzie to trzeba przejrzeć, przeczyścić zarówno ten potencjometr od regulacji napięcia strojenia. Przyjrzymy się temu stabilizatorowi. Wstawimy tam jakieś BD inne. Jeszcze nie wiem jakie, muszę zobaczyć, co mamy w skrzyneczce. Oraz przejrzeć potencjometr ten. To, że kable od anteny ferrytowej, co są tutaj ucięte, to <laughs> doskonale o tym wiem. Nawet jak były podpięte, to tuner po prostu nie odbierał nic. I co? Będziemy walczyć dalej. Pozdrawiam, Rzemysława.